Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Czytamy dzisiaj fragment Księgi Jeremiasza z rozdziału dwudziestego trzeciego, pierwsze cztery wersety. Biada pasterzom, którzy gubią i rozpraszają owce mojego pastwiska, mówi Pan. Dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela, o pasterzach, którzy pasą mój lud. To wy rozproszyliście moje owce i rozpędziliście je, a nie zatroszczyliście się o nie. To też ukarzę was za złe wasze uczynki, mówi Pan. I sam zgromadzę resztę moich owiec ze wszystkich ziem, do których je wygnałem, i sprowadzę je na ich pastwisko, i będą płodne i liczne. I ustanowię nad nimi pasterzy, którzy je paść będą, i nie będą się już bały ani trwożyły, i żadna z nich nie zaginie, mówi Pan. Drodzy bracia i siostry, to oczywiście starotestamentowy fragment, ale on pokazuje pewną, pewne zasady, pewne prawidła, które Bóg ustanowił. I one są niezmienne. Zarówno jeśli chodzi o zgromadzenie Starego Przymierza, jak też i gdy chodzi o zgromadzenie Nowego Przymierza, Eklezję, czyli Kościół Pana Jezusa Chrystusa. Bóg powiada: biada, biada. Biada oznacza bójcie się, bądźcie przerażeni. Przeklinam was, pasterze, ponieważ zgubiliście i rozproszyliście owce mojego pastwiska. Jak można zgubić i rozproszyć owce Bożego pastwiska? Czy w taki sposób, że ludzie odchodzą z kościoła? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Zwróćcie uwagę, że Bóg mówi o Jego owcach i o Jego pastwisku, a nie o owcach, które należą do pasterzy i nie o pastwisku, które należy do pasterzy. Jeżeli pasterz ma swoje pastwisko, to na tym pastwisku ma swoje owce i nikomu nic do tego. Ale jeśli pasterz jest powołany przez Boga do tego, żeby pracował na Bożym pastwisku, to on nie jest właścicielem owiec i on ma obowiązek te owce doglądać i prowadzić do no mówiąc kolokwialnie, swojego pryncypała, do Boga. Bo to nie jest ani jego pastwisko, ani to nie są jego owce. I teraz tak, jeżeli spojrzymy na ten werset z punktu widzenia Nowego Testamentu, to mamy taki obraz. Zgromadzenie Jezusa Chrystusa, czyli Kościół Jezusa Chrystusa, jak to popularnie nazywamy, to jest Kościół Jezusa Chrystusa. To Jezus gromadzi swoje owce. Skąd je ma? To są te owce, które są mu darowane przez Ojca. No tak uczy sam Pan Jezus. Owce, które są darowane Synowi przez Ojca, są własnością Syna. I o te owce chodzi. Natomiast jeżeli do Kościoła dostają się jacyś ludzie, którzy z tych czy innych powodów uważają siebie za wierzący, to nie są owce Pana Jezusa. I to pastwisko, które oni zajmują, zajmują bezprawnie. I teraz uwaga, to jest bardzo proste rozwiązanie. Jeżeli głosisz w Kościele Ewangelię Jezusa Chrystusa, jeżeli nauczasz zgodnie ze Słowem Bożym, to owce, które przyszły tam nie z powodu Chrystusa, one odejdą. Znikną. Wcześniej czy później. To nie jest problem. I każdy pasterz powinien się cieszyć, że takie owce odeszły. Dlatego, że one tylko zajmowały miejsce, ale one nie uznawały autorytetu Jezusa. One przyszły tutaj czasami nawet w przebraniu, a same w sobie były wilkami, czy są wilkami. No oczywiście nie każda fałszywa owca jest wilkiem, żebyśmy to dobrze rozumieli. Natomiast jeżeli pasterz uzna, że to jest jego owczarnia i on za wszelką cenę chce te wszystkie owce zatrzymać, no to bardzo proste rozwiązanie. Przestaje głosić Ewangelię Jezusa i zaczyna głosić pseudoewangelię, co niestety dzisiaj jest coraz częstszą praktyką, no i prowadzi do tego, że to, co kiedyś było pastwiskiem Pana Jezusa, staje się niestety, ale nie Kościołem. Nie ma nic wspólnego z tym, który jest Panem i władcą tego świata. I takie owce Pana Boga nie obchodzą. Tak, dokładnie, nie obchodzą. Bo Pan Jezus w siedemnastym rozdziale Ewangelii Jana, już to przeczytam, żeby nikt nie miał wątpliwości, że coś mu się w głowie porobiło.
Już mam siedemnasty, dziewiąty werset. Pan Jezus mówi, ja za nimi proszę, nie za światem proszę, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ oni są Twoi. Pan Jezus dba o swoje owce, swoje owce. Tak też mówi Psalm trzeci. Pan Jezus dba o swoje owce. Ale owce, które nie są Jego, On mówi, Pan Jezus mówi, ja się o nie nie modlę. One chodzą własnymi drogami. One mnie nie interesują, bo Ty mi ich nie dałeś. Najgorsi pasterze to są ci, którzy postanowili pastwisko, które do nich nie należy, zamienić na nie kościół. I wtedy niestety prawdziwe owce zaczynają odchodzić, bo one nie są w stanie zjeść tego, co tam jest podawane do jedzenia. One tej strawy nie akceptują i pozostają samotne. Dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela, o pasterzach, którzy pasą mój lud. To wy rozproszyliście moje owce i rozpędziliście je, a nie zatroszczyliście się o nie. To też ukarzę was za złe wasze uczynki. Ukarzę was. Jeżeli zdecydowałeś, że nie będziesz słuchał Słowa Bożego, że będziesz w swoim kościele praktykował wszystko, tylko nie Ewangelię, to wiedz o tym, że już jesteś pod Bożym sądem. Ciesz się, że masz dużo ludzi w kościele. Ciesz się, że wszyscy są zadowoleni, bo to jest ostatnia radość, jaką masz. Już innej nie będziesz miał, ponieważ Bóg cię osądzi za to, co zrobiłeś z Jego owcami. Znam kościoły duże, od skąd od, odeszli i odchodzą cały czas ludzie, o których wiem, że kochają Pana Jezusa. Akurat nie przychodzą do nas, ale mnie to tam nie przeszkadza. Wiem, gdzie odchodzą, mniej więcej, przynajmniej niektórzy. Nie wiem, czy bym tam poszedł, no ale powiedzmy, że nie mają innego wyjścia i nie byli w stanie pozostać w miejscu, gdzie nie głosi się Ewangelii. Niektórzy z nich byli starszymi tych, tych kościołów. Jaki los czeka takich pasterzy? Mogę tylko współczuć. Tylko współczuć, ponieważ Bóg o swoje owce się zawsze upeł, upeł, upomni. Ja sam zgromadzę resztę moich owiec ze wszystkich ziem, do których je wygnałem. I sprowadzę je na ich pastwisko i będą płodne i liczne.
Musimy też zrozumieć, że owce, Boże owce, też popełniają błędy. I niektóre z nich będą miały tak zamieszane w głowie, że kupią to, tą duchową strawę, którą im ci zwodniczy pasterze będą przedstawiali. Ale owocem będzie to, że Bóg je wygna. Po co? Po to, żeby zgłodniały, żeby znowu zapragnęły Słowa Bożego. I wtedy Bóg mówi, ja je sprowadzę na pastwisko. Jest powiedziane, że sprowadzi je do tego samego miejsca, ale sprowadzi je na swoje pastwisko, czyli do swojego kościoła. I wtedy będą płodne, będą liczne. I uwaga, to się nie spodoba niektórym. I ustanowię nad nimi pasterzy, którzy je paść będą. Tak. Ci, którzy twierdzą, że nie ma żadnych pasterzy w kościele, no muszą wyrzucić Biblię przez okno. Ale ja myślę, że oni to robią z zazdrości, bo nikt ich nie chce jako pasterzy i słusznie. Bóg ustanowi nowych pasterzy. Taki jest porządek w kościele. Ale ci pasterze będą je paść. I one już nie będą się ani bały, ani trwożyły. I żadna z nich nie zgubi się, nie zaginie, bo to będą nowi pasterze, nowi pasterze. Nowy, czyli na nowo narodzony, czyli ten, który jest Bożym pasterzem. Bóg takich sobie ustanowił. Dziękujemy Bogu, że On się troszczy o tych, którzy są Jego. Nie bój się, jeśli do Niego należysz, nie bój się. Bóg, jeżeli zgrzeszyłeś, rozliczy się z tobą. O tak, ale On cię nie zapomni i On cię nie pozostawi. I przeprowadzi cię z powrotem na swoje pastwisko. I będziesz bezpieczny. Będziesz spokojny. Już się nie zgubisz, bo Bóg tak powiedział. Amen.
Witam w A C Ranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.